Panie profesorze, czy konstytucja dla biznesu jest potrzebna polskim przedsiębiorcom, jest potrzebna polskiej gospodarce?
Jest to bardzo ważny akt prawny, który w pewien sposób ureguluje relacje pomiędzy obywatelem, przedsiębiorcą, a organem władzy czy aparatem urzędniczym państwa. Konstytucja, no, jest to dosyć specyficzna nazwa dla ustawy. W zasadzie będzie to pewien taki akt generalny, który ma w pewien cywilizowany sposób zapewnić swobodę prowadzenia działalności gospodarczej i ma uwzględniać nie tylko interesy aparatu państwowego, ale także słuszne postulaty przedsiębiorców oraz partnerów społecznych. Jeżeli tak się stanie, to będziemy z tego wszyscy szczęśliwi, ale są pewne wątpliwości.
No dobrze, ale co będzie zawierał ten dokument innego niż w tym momencie znajdziemy w naszym prawie?
Ta ustawa ma przede wszystkim uporządkować przepisy, które są rozrzucone po kilkudziesięciu aktach prawnych. Co więcej, ma wprowadzić pewne gwarancje, przewidywalność pewnych rozwiązań, które będą adresowane do przedsiębiorcy. Między innymi konstytucja, czy projekt konstytucji zakłada, że przepisy, ważne przepisy dotyczące prowadzenia działalności gospodarczej będą wchodziły dwa razy do roku w życie, to znaczy 1 stycznia i 1 lipca. W ten sposób przedsiębiorca będzie mógł zwrócić szczególną uwagę na te dwie daty. Co więcej, konstytucja czy projekt konstytucji zakłada, że spory dotyczące stosowania prawa ma się rozstrzygać na korzyść przedsiębiorcy, ale kto to będzie rozstrzygał, na dzisiaj nie wiemy. Najważniejszym organem zapewniającym bezstronne rozstrzyganie sporów pomiędzy przedsiębiorcą a aparatem państwowym jest niezależny sąd składający się z niezawisłych sędziów.
Ta ustawa miałaby wejść w życie w styczniu przyszłego roku, czyli to jest już niewiele czasu do tego momentu. Jak rozumiem, prace intensywnie trwają.
No właśnie z tym mamy problem, ponieważ prace nad konstytucją trwają już w Ministerstwie Gospodarki pewnie z 5 lat. Pojawiają się kolejne odsłony projektów, ale tak naprawdę w parlamencie procedura ustawodawcza jeszcze nie ruszyła. A zatem w ministerstwie osoby odpowiedzialne planują, że ta ustawa czy te ustawy przejdą przez Sejm i Senat w ciągu niecałego miesiąca po to, żeby wejść w życie 1 stycznia. To niesie ze sobą kilka konsekwencji. Po pierwsze, głos partnerów społecznych będzie bądź zlekceważony, bądź będzie słuchany tylko w ograniczonym zakresie, skoro procedura ustawodawcza będzie tak szybka. Po drugie, z góry zakładamy, że będzie bardzo krótkie vacatio legis, a zatem przedsiębiorcy będą mieli niezwykle krótki czas na to, żeby się przygotować do wprowadzonych przepisów. To moim zdaniem rodzi niebezpieczeństwo nielojalności ustawodawcy w stosunku do przedsiębiorców. Poza tym stanowi pewne naruszenie konstytucji, no bo vacatio legis musi być odpowiednie. Zgodnie z orzecznictwem Trybunału Konstytucyjnego ustawa powinna wejść w życie najwcześniej w ciągu 14 dni od dnia ogłoszenia, o ile przepisy demokratycznego państwa prawnego nie stoją temu na przeszkodzie, a już wejście w życie z dnia na dzień jest, czy ma być absolutnie wyjątkowe. A zatem ja nie wierzę w magię dat. Po co konstytucja ma wchodzić w życie 1 stycznia? Może wejść w życie 1 marca, no może nie 1 kwietnia, ale na przykład 5 kwietnia. Po to, żeby po pierwsze w trakcie prac legislacyjnych wysłuchiwano organizacji pracodawców, żeby wypowiedział się partner społeczny, żeby wypowiadali się przedsiębiorcy, po to, żeby w parlamencie była należyta refleksja nad poszczególnymi rozwiązaniami, żeby spokojnie przegłosować te ustawy i żeby wprowadzić odpowiednie vacatio legis.
Inaczej mówiąc, można przypuszczać, że w tym procesie legislacyjnym głos przedsiębiorców, ich opinie nie będą wzięte w należyty sposób, a przecież to prawo, te przepisy są stanowione dla nich po to, żeby mogli w sposób spokojny, bezpieczny prowadzić działalność gospodarczą ku chwale wszystkich obywateli tego kraju.
No rzeczywiście, wynika z tego wniosek, że przedsiębiorcy mają być uszczęśliwieni na siłę. Akt tak ważny dla biznesu jak Konstytucja dla biznesu ma być procedowany w błyskawicznym tempie, bez refleksji nad poszczególnymi rozwiązaniami, bez odpowiedniej vacatio legis. Myślę, że nie jest to najlepsze rozwiązanie i takie uszczęśliwianie na siłę może się źle skończyć.